Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale będzie coś innego niż klocki Lego, a mianowicie będzie to paczka z komiksami. Także bez przydługich wstępów zapraszam na lekko inny materiał. Także mamy tutaj naszą paczkę, zaraz sobie ją otworzymy. W środku znajdują się trzy komiksy, yy, dwa, dwa są z serii D C, natomiast jeden jest z Gwiezdnych Wojen, ale to za chwilę. Zaraz pokażę wszystko. Rozetnę kilka tutaj taśm i zaraz będziemy, zaraz się dostanę do środka. O, mamy tutaj, z-, wezmę na bok komiksy, zaraz będę je wam prezentował po kolei. Pierwszym z nich jest Darth Vader, tom trzeci, Wojna Łowców Nagród. Jest to już trzeci tom z serii Dar-, o Darthie Vaderze. Cena katalogowa to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jest to ten pierwszy komiks. Dalej idąc mamy powieść graficzną z D C trzynaście plus, Zaginione Wesołe Miasteczko. Tutaj cena katalogowa to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak właśnie ona się prezentuje. A trzecim komiksem jest już czwarty tom, y, Batmana z serii D C Odrodzenie, czyli Wojna Żartów z Zagadkami. I cena katalogowa to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także to tyle w tej paczce, są to trzy komiksy. Jakbyście chcieli może jakieś recenzje tych komiksów, które dzisiaj zaprezentowałem, możecie śmiało pisać w komentarzach, bo normalnie to nagrywam o klockach, ale jakby ktoś chciał posłuchać o czymś innym, o czymś także ciekawym, mam nadzieję, no to piszcie w komentarzach. Także to tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za oglądanie. Widzimy się w innych materiałach, czy to klockowych, czy to komiksowych. Pamiętajcie o, żeby wpadać na Discorda, o łapce w górze. A ja się z wami żegnam. Siema.